Dolnośląska Wyższa Szkoła Przedsiębiorczości i Techniki w Polkowicach zanotowała duży skok w prestiżowym rankingu niepublicznych uczelni magisterskich przygotowanym przez czasopismo Perspektywy. DWSPiT awansowała o 21 miejsc. 51. miejsce w Polsce w kategorii uczelni niepublicznych to bezsprzecznie duży sukces DWSPiT. Tym bardziej, że szkoła została również ogólnopolskim liderem dostępności dla studentów kadr wysoko wykwalifikowanych, zajmując pierwsze miejsce w Polsce w kategorii warunki studiowania.
Faktycznie 2 dni temu ukazał się ogólnopolski ranking uczelni wyższych, najbardziej prestiżowy ranking, który w Polsce się ukazuje. Najbardziej prestiżowy ze względu na to, że jest rankingiem wielokryterialnym, a więc odnosi się do bardzo dużo obszarów działalności szkół. Przypomnę, że mamy tutaj takie kategorie jak prestiż uczelni mierzony preferencjami pracodawców, mierzony preferencjami kadry naukowej, siłę naukową, dalej warunki kształcenia, innowacyjność, a także umiędzynarodowienie. To jest takich 5 jakby kategorii, w których uczelnie ze sobą rywalizują. W tym roku, podobnie jak w roku ubiegłym, nasza uczelnia znalazła się w kategorii najlepsze niepubliczne uczelnie magisterskie i w tamtym roku po raz pierwszy wystartowaliśmy w tej kategorii, zajmując 72. miejsce w Polsce. W tym roku zanotowaliśmy dość istotny postęp i jesteśmy na 51. miejscu w tymże rankingu.
Według informacji podanych przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego obecnie w Polsce funkcjonuje blisko 300 szkół wyższych o charakterze niepublicznym. W rankingu niepublicznych uczelni magisterskich opublikowanym w Perspektywach znalazło się 80 z nich. DWSPiT zajęła szóste miejsce na Dolnym Śląsku na 24 uczelnie niepubliczne. W kategorii dostępność dla studentów kadr wysoko wykwalifikowanych DWSPiT wypadła najlepiej w Polsce, co oznacza, że studenci mają bardzo dużą możliwość kontaktu z najlepszymi specjalistami, a to bez wątpienia spory atut. Wysoce wykwalifikowana kadra akademicka, coraz lepsza baza, to wszystko sprawia, że przyszłość DWSPiT rysuje się bardzo pozytywnie.
Jest kilka kategorii, w których jesteśmy wysoko w tymże rankingu, ale też są takie kategorie, w których daleko nam do czołówki. Pamiętamy, że w tegorocznym rankingu notowanych jest najlepszych 80 uczelni w Polsce, z tego tylko 6 jest w miastach poniżej 100 tysięcy mieszkańców. A więc mamy tutaj jakby skupienie uczelni w dużych aglomeracjach i dużych ośrodkach miejskich, akademickich, z dostępem nie tylko i wyłącznie do bazy, ale również i do całego spektrum możliwości rozwoju swojego intelektualnego, kulturalnego, sportowego, etc., etc. Cieszy nas, że tak jak powiedziałem, w kilku podkategoriach jesteśmy dobrze postrzegani. Na przykład w prestiżu wyrażającym się, tak jak powiedziałem, Preferencjami zarówno pracodawców, czy też oceny kadry akademickiej, no jesteśmy w granicach 30-35 miejsca w Polsce. To znaczy, że uczelnia nie jest anonimowa, że zarówno pracodawcy doceniają naszych absolwentów, jak i również kadra naukowa, uczelnia znana jest kadrze naukowej. Jesteśmy uczelnią małą, w związku z tym mamy bardzo duże nasilenie kadry o wysokich kwalifikacjach. Myślę tutaj o samodzielnych pracownikach naukowych. I tutaj w tej kategorii, która już dokładnie powiem, nazywa się dostępność dla studentów kadr wysoko wykwalifikowanych, jesteśmy na pierwszym miejscu w tym rankingu. Uczelnia jest mała, jeszcze raz powtarzam, kadry mamy o wysokich kwalifikacjach, najwyższych kwalifikacjach stosunkowo dużo. Z jednej strony jest to wymuszone wymogami ustawy o szkolnictwie wyższym, tymi słynnymi limitami, prawda, które musimy spełnić. No i to powoduje, że jesteśmy na bardzo wysokim miejscu. W zbiorach elektronicznych na przykład stawiamy również tutaj na bibliotekę, jesteśmy na 27 miejscu w tych kategoriach, a więc mamy kilka, że tak powiem, obszarów, pól, w których jesteśmy wysoko notowani. Oczywiście mamy jeszcze kilka do poprawienia i tutaj zdajemy sobie z tego sprawę, ale odpowiadając już wprost na Pana pytanie, zakładam, że w przyszłym roku będzie postęp kolejny i że w pierwszej 50 na pewno się znajdziemy.
Ranking czasopisma Perspektywy uznawany jest przez instytucje w Polsce i za granicą za najbardziej wiarygodne i dokładne narzędzie oceny polskich uczelni w kategoriach prestiż, siła naukowa, warunki kształcenia, innowacyjność, umiędzynarodowienie. Ma też duże znaczenie dla przyszłych studentów, którzy biorą go pod uwagę przy podejmowaniu decyzji o wyborze uczelni wyższej.
Staramy się naszym studentom pokazać, że te uczelnie, które znajdują się w rankingu, zresztą zarówno w dziekanacie, jak i w innych miejscach, no, pokazujemy to nasze miejsce, wskazuje na po pierwsze rzetelność uczelni, która poddaje się różnego rodzaju, prawda, ocenie. Z drugiej strony no, pokazuje ten rosnący postęp, prawda, i pokazuje, że to jest uczelnia, która rozwija się, że to nie jest uczelnia, która, że tak powiem, no, zmniejsza swój potencjał, wręcz przeciwnie, tak? A więc pewnie jakiś wpływ ma. Na to pytanie, w jak dużym stopniu, nie potrafię na to pytanie odpowiedzieć.